Posmakowało mi i sprawiło przyjemność, że obserwuje mnie kobieta, że regularnie chwali i pokazuje innym owoc moich zmagań. Ktoś taki automatycznie staje ci się bliższy i skłonny jesteś wyróżnić go w swych oczach spośród zwykle dość niemego tłumu. Choć mi raczej przygląda się garstka. Zwróciłem więc i ja na nią swoją uwagę. Chciałem wiedzieć, kim jest. I wtedy czar prysł. Jej życie polega na nieustannym obserwowaniu, chwaleniu i pokazywaniu innym dosłownie wszystkiego. Ciągle, minuta po minucie, udostępnia światu z jednakowym zapałem, że wygładzający puder za trzydzieści pięć złotych jest hitem na zagranicznym TikToku, że zmarła Tina Turner, że ktoś porzucił psa, przywiązując go do drzewa, że wypuszczono trzy tysiące sześćset trzydziesty siódmy odcinek Pierwszej Miłości, że Ola Kwaśniewska zaprzęgła tatę do roboty, że mąż zdradził kobietę z dwudziestoletnią dziewczyną ich syna, że T V P kpi z widzów, szokujące zmiany, internauci wściekli. No i że ja z czymś tam się zmagam. Jakby celem jej istnienia było udostępnianie. Jakby brała udział w wyścigach z cyklu podaj dalej, zobacz co widziałam, zobacz jakie ładne, ależ to jest mądre. Żyje niczym sito, przepuszczając przez siebie życie innych ludzi.
Równie puste jak lustro, do którego biedna z głębokim zatroskaniem nie zerka.